Siemaneczko, dzisiaj chciałem Wam pokazać usterkę, na której poległo co najmniej dwóch mechaników, w tym jeden zwący się elektromechanikiem. Usterka dotyczy nadmuchu w samochodzie marki Peugot. No i po prostu ja w ramach tego, że to jest auto mojej siostrzenicy, postanowiłem, że po prostu zobaczę, czy rzeczywiście diagnoza, która była rzucana przez moich poprzedników, którzy patrzyli, jest trafna i czy naprawa tego będzie. No i tak on się prezentuje teraz. No niestety musiałem tutaj trochę porozbierać. No jak widzicie, tutaj jest klimatronik. No i tutaj cała instalacja, musiałem ją rozpruć, żeby po prostu się podostawać do tego, co chciałem sprawdzić. No bo diagnoza była taka, że do wymiany jest wentylator i regulator, jakoś coś tam nazywa, no jeż w skrócie potocznym. No i wziąłem, wiadomo, zacząłem od skrzynki tam bezpiecznikowej, przekaźniki. Potem tutaj sprawdziłem klimatronik cały, znaczy no nie jest klimatronik, klimatyzacja automatyczna, bo klimatronik to jest w samochodach grupy VAG. Tutaj to jest po prostu klimatyzacja automatyczna. Powiem Wam szczerze, nawet rozłożyłem na czynniki pierwsze stacyjkę, żeby zobaczyć, czy tam po prostu nie ma żadnych styków zaśniedziałych, ale do brzegu. Od czego zacząłem? Zacząłem od tego, że tam no, generalnie w tym samochodzie dmuchawa się znajduje za kolumną kierownicy, tam przy samej ścianie grodziowej, nawet ciężko będzie to chyba pokazać Wam. O, tam takie u góry dwa czerwono i czarny kabelek, jak widzicie. To jest właśnie tam dmuchawa, no ale udało mi się tam wsadzić rękę, wypiąć wtyczkę, założyć tutaj sobie porobiłem specjalne na tą okazję kable, żeby podłączyć po prostu tą dmuchawę na krótko do akumulatora w celu sprawdzenia, czy dmuchawa jest sprawna, no bo ten elektromechanik stwierdził, że dmuchawa jest popsuta i prawdopodobnie właśnie ten jeż. No i że naprawa będzie kosztować dosyć sporo, no bo to trzeba by było to wszystko rozbierać łącznie z kolumną kierowniczą. No i ja po prostu podłączyłem na krótko tą dmuchawę. No i okazało się, że ona chodzi na krótko. Potem podłączyłem sobie multimetr do wtyczki, która wchodzi do dmuchawy, no i też mi pokazała, że tam prąd dochodzi. Czyli tak, reasumując, sprawdziłem, czy dmuchawa jest sprawna. Dmuchawa jest sprawna.
Podłączyłem sobie multimetr do kostki, która wchodzi do dmuchawy i tam prąd dochodził. Mało tego, nawet jak regulowałem tutaj na panelu klimatyzacji siłę nawiewu, to te wartości prądu spadały, więc stwierdziłem, że ten niby jest, chociaż tutaj jeszcze jakoś inaczej to się nazywa. Nie jestem mechanikiem, więc nie będę tutaj używał profesjonalnych nazw. No, to no, na chłopski rozum też działa, skoro jak biorę niższą wartość, żeby ten wentylator niby wolniej się kręcił, to jest mniejszy prąd, a jak go zwiększam, to prąd się zwiększa i jest większy. I wziąłem też sobie, bo wiecie, multimetr on jest dość, dość czuły, czyli sobie wziąłem tutaj halogen, podłączyłem pod tą wtyczkę. No i halogen też mi świecił, ściemniał się i podjaśniał, tylko że to jest, a nie miałem zwykłej żarówki tam 50-watowej, czyli ten halogen LEDowy, on trochę mniej prądu pobiera. No ale stwierdziłem, że panel jest dobry, prąd dochodzi, dmuchawa też jest dobra i gdzie jest problem, nie? I zacząłem tak szukać sobie, mówię po kabelkach, dlatego doszedłem jeszcze do stacyjki. Pies mi, sorry za te odgłosy, ale pies mi tu dalej nie daje spokoju. Odejdź. No i tak zacząłem kabelkami, kabelkami patrzeć, gdzie jest problem, no bo po prostu ten prąd nie dochodził taki, jak powinien. Wolty były, ale nie było natężenia, czyli amperów tak jakby, coś takiego. No nie wiem, jak to wam tak prosto wytłumaczyć. No. No i doszłem, tutaj jest taka. No i doszłem do momentu, do tej kostki bezpiecznikowej. On chce się ze mną bawić, przyniósł mi piłeczkę. No, doszłem do tej kostki bezpiecznikowej i okazało się, że jeden kabel, właśnie ten siwy, który tu widzicie, idzie właśnie do wentylatora, a jego połączenie wygląda tak, jak tam widzicie, jest całe wypalone. No i sprawdzając, rozłożyłem to wszystko na czynniki pierwsze, no bo chciałem stwierdzić, dlaczego tak to się stało, no bo wiecie, mógłbym psiknąć, jak niektórzy <laughs> robią, kontakt cleanerem, wsadzić bezpiecznik, no i to by działało przez jakiś czas. No ale stwierdziłem, że to nie jest skutek, znaczy to jest skutek, ale gdzie jest przyczyna tego, że tak tu się dzieje. Zaraz wam opowiem, co tu zrobiłem i jak to sprawdziłem. Mianowicie, jak tu widzicie, tutaj wchodzi czerwony kabel, który idzie od stacyjki. I tam w środku na te pierwsze raz, dwa, trzy, cztery gniazda na zasilanie idzie gruba bardzo szyna. No ciężko wam będzie pokazać, Ale z jednej strony jest gruba szyna, a z drugiej strony na wyjściu są trzy cienkie blaszki. Na tyle cienkie, że jak ten wentylator chodzi, to jest po prostu usterka, tak jakby wada fabryczna. Bo te blaszki są za cienkie, z tego względu, że wentylator stawia duży opór i jest dość duży bezpiecznik wsadzony. On stawia duży opór. Nie daj Boże, jak te kable, znaczy nie kable, ta wtyczka zacznie troszkę śniedzieć, ona po prostu się będzie grzała. Z racji tego, że bezpiecznik tu jest 15, bynajmniej był 15, nie wiem czy to oryginalny, ale to będę dopiero sprawdzał. Jest 15, to ten bezpiecznik się nie pali, tylko zaczyna nam wypalać to gniazdo, co jest bardzo niebezpieczne, bo może doprowadzić do pożaru auta. Pies mnie tu dalej molestuje. No. I po prostu stwierdziłem, że zamiast po prostu wpinać ten kabel w nowe gniazdo na tych samych stykach oryginalnych, które tu są, no to ten problem powróci, no może nie w ciągu tygodnia, ale no nie wiem, za rok, dwa stanie się dokładnie to samo. Z tego względu, że te blaszki trochę zaśniedzieją, czy cokolwiek się z nimi stanie, będzie gorszy kontakt, one zaczną się grzać. Nie pójdzie bezpiecznik, będą się grzały i kolejne gniazdo będzie wypalone. Dlatego wziąłem, z racji tego, że jak mówiłem, zasilanie jest na dosyć grubych bolcach. No możecie zobaczyć, no ale to są jakieś 1,5 mm takie blachy, a mówię, a odejście są takie cieniuteńkie blaszeczki. To zarobiłem sobie po prostu końcówkę na dużym, z dużą taką blachą i bezpiecznik po prostu na kablu też tu jest porządne. Zaraz wam pokażę. Widzicie, jak to tu jest zrobione? Tutaj kontakt jest o wiele lepszy, z tego względu, że jak widzicie, z jednej i z drugiej strony ten bezpiecznik ma dość dobry kontakt, że prąd przez niego płynący nie spowoduje tego, że to się zacznie nagrzewać i będzie wypalało się. Dlatego postanowiłem właśnie bezpiecznik dać na kablu, a wtyczkę wsadzić w zasilanie, które też jest dosyć grube. I jak to zrobiłem, taka moja przeróbka po prostu, to musi działać. Także troszkę tak jakby fabrykę poprawię. No nie, po prostu to jest wada fabryczna.
Odejście bezpiecznika, wtyczka bezpiecznika na odejściu jest za cienka i po pewnym czasie to po prostu się topi, wypala i następują właśnie problemy z klimatyzacją, z nadmuchem. Także jak widzicie, czasem jakaś drobna rzecz, łatwa w naprawie, tylko trudniejsza w zlokalizowaniu, no bo ja nie mam tutaj żadnego komputera, którym mógłbym się połączyć i zobaczyć, jakie tutaj występują problemy. Tylko ja po prostu, jak widzicie, multimetrem, żaróweczką i tak dalej, ja muszę to po prostu zlokalizować. Nie mam, że podłączę komputer i widzę, gdzie mogę szukać, tylko no tak wiecie, kabel po kabelku muszę, no bo nie zajmuję się tym, że tak powiem, zawodowo, tylko to jest takie moje jakieś tam hobby, no mówię, w ramach tego, że są święta, a siostrzenica nie mogła sobie z tym problemem poradzić, no mechanicy, elektrycy stwierdzili, że no można naprawić, no ale to koszt będzie taki, że przewyższy wartość auta, tak? To ja postanowiłem sobie popatrzeć w wolnej chwili, no i naprawić, nie? No jednak się okazało, że to nie jest ani wentylator, ani regulator, tylko po prostu wypalone gniazdo. No i musiałem po prostu wymienić tą wtyczkę i powinno działać, znaczy no działa, no bo już sprawdziłem, także to działa i mam nadzieję, że już nie będzie występował ten problem z wypalonymi gniazdami bezpiecznika. Także co, teraz mnie czeka poskładać to wszystko do kupy. No i niech się cieszy dziewczyna działającym samochodem, bo tu chodzi o bezpieczeństwo z tego względu, że jest zima, szyby parowały i to było niebezpieczne po prostu dla niej, żeby ona takim autem jeździła. No to lepiej, żeby tutaj wszystko działało tak jak należy. No a tym mechanikom, elektrykom mówię, pozdrawiam serdecznie. No chyba, że to był po prostu zwykłe naciąganie na pieniądze nieznającej się dziewczyny. No ale jestem ja i udało mi się bynajmniej to naprawić. No mówię, no usterka błahostka tak jakby, nie? Bo jeśli ktoś się zajmuje tym profesjonalnie, mają odpowiednie narzędzia, urządzenia, no to mi najdłużej to zeszło rozebranie tego wszystkiego, wiecie, rozprucie tej instalacji i szukanie kabel po kabelku, gdzie jest problem i sprawdzenie wszystkiego, żeby na darmo nie wymieniać, tak? Bo nie sztuką jest wymienić pół samochodu dobrych rzeczy. Jak właśnie zlokalizować, gdzie jest problem i go naprawić, poprawić ewentualnie. No bo mówię, sądzę, że jakbym to zrobił tak jak było, czyli po prostu kabel bym przepiął w inne gniazdo, może to nie wygląda zbyt pięknie, ale jak na moje oko będzie po prostu lepiej pracować.
Spełni swoją rolę, zabezpieczam obwód, nie jest to tam na krótko zrobione, obwód jest zabezpieczony, z tym, że zasilenie jest w innym miejscu, jak powinno być, no bo oryginalne jest za cienkie moim zdaniem. Może się mylę, ale nie wydaje mi się. Także widzicie, czasem trzeba po prostu fabrykę też poprawić, żeby zlikwidować usterki i przyczyny różnych dziwnych problemów w aucie, bo z tego co wiem, no to w tych Peugeotach no to jest dosyć standardowa usterka. Także co, ja się zabieram za składanie, a Was pozdrawiam i zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się, cześć!